W listopadzie uświadamiamy sobie prawdę o naszej przemijalności, o kruchości naszego życia, ale odkrywamy też prawdę o naszym otwarciu na wieczność, wpisanym w nasze wnętrze. Tęsknota za Bogiem, za niebem żyje w nas. Nie chcemy końca naszego życia, choć pokornie uświadamiamy sobie i wiemy, że będzie jego zakończenie na tej ziemi. Przypomnijmy sobie słowa z zegara słonecznego wadowickiej fary, na który patrzył z okien swego domu Karol Wojtyła. Czas ucieka, wieczność czeka. W tym miesiącu zadumy nad życiem, jego przemijalnością, różaniec niech będzie naszą modlitwą, naszym otwarciem się na nadzieję wiecznego życia. W Matce Bożej mamy tę, co otwarta jest na Boga. Ona pomaga nam otworzyć się na niebo. Jest wniebowziętą Matką Pana, niezwykle ubogaconą przez łaski spływające z nieba. Czyż nie pomoże nam w naszej drodze na drugą stronę? Ufajmy, ona wyprosi nam bliskość z Panem. Przeciągnie nas liną asekuracyjną różańca na drugi brzeg życia. Różaniec jest nam pomocą. Miejmy go zawsze przy sobie. On jest wiernym naszym przyjacielem, serdecznym łańcuchem łączącym nasze serca z sercem Maryi, naszej Matki w niebie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.